W dzisiejszym moim spotkaniu chciałam Państwu opowiedzieć trochę o leczeniu i rozpoznawaniu gradówki u dziecka. Prawdę mówiąc, nigdy nie sądziłam, że ten temat będzie jakoś szczególnie wart podjęcia. Wydawało mi się, że już wszystko zostało powiedziane na ten temat. Ale te gradówki u dzieci zwykle są źle leczone, późno rozpoznawane, często kwalifikowane do leczenia operacyjnego, podczas gdy mogłyby dzieci i dorośli uniknąć stresu związanego z zabiegiem w znieczuleniu ogólnym. Stąd pomyślałam, że muszę z Państwem ten temat przedyskutować, ponieważ myślę, że w wielu sytuacjach można by było uniknąć operacji. Gradówka u dzieci jest najczęstszą zmianą zapalną powieki, jaka się pojawia i czasami jest łatwo zauważalna, szczególnie wtedy, kiedy pojawia się takie duże zaczerwienienie na powiece, jak na tym zdjęciu. Ale czasami ta zmiana jest bardzo mała. Część dzieci potrafi zgłosić, że coś się tam uwiera albo troszeczkę boli, nawet jeśli nie ma żadnego zaczerwienienia. U części dzieci w ogóle ten temat nie istnieje, nawet jeśli gradówka się tworzy. Stąd też warto patrzeć na swoje pociechy. Warto nie bagatelizować takiego zgłaszania, że mamusiu, coś mnie tam boli, uwiera, dotknij. Wtedy zwykle przecieranie palcem powieki, sprawdzanie, czy jest jakieś miejsce, w które jest szczególnie tkliwe, może dać nam podejrzenie tego, że w tym miejscu właśnie tworzy się stan zapalny i jeśli w porę włączymy leczenie, to unikniemy w przyszłości kłopotów, z których tym najpoważniejszym jest operacja. Ten problem jest szczególnie uciążliwy u tych dzieci, które słabo współpracują. Oczywiście najczęściej dotyczy to przedszkolaków. To są dzieci, które doskonale wiedzą, czego nie chcą, a zwykle nie chcą się poddawać różnego rodzaju terapiom, które musimy dzieciom zorganizować. To jest związane z naturalną niechęcią i obawą do pojawiania się nowych rzeczy, nowych w postaci okładów, masaży, stosowania maści. A jednocześnie rodzice, którzy zdają sobie sprawę z tego, że niewłaściwe, nieadekwatne leczenie spowoduje groźbę zabiegu operacyjnego, nie wiedzą za bardzo, jak postępować. Warto namówić dziecko na współpracę, przekonać się, że to leczenie jest ważne, a co najważniejsze, konsekwentnie realizować plan. Zastanawiałam się nad tym, co zrobić, żeby odczarować leczenie gradówki. Dlaczego to leczenie gradówki jest takie nieskuteczne? Dlaczego tyle rodziców zgłasza się z dziećmi z gradówką w stanie w zasadzie od razu kwalifikującym ją do leczenia chirurgicznego? Zauważyłam na przykład na stronie Lekarze bez kolejki domowe sposoby na gradówkę i jęczmień, które wprawiły mnie naprawdę w przerażenie. Jeśli przeczytacie Państwo dokładnie, a w zasadzie to już bym chciała, żebyście w ogóle nie czytali, żebyśmy nie musieli na ten temat w ogóle dyskutować, Że istnieją takie sposoby jak napar z pietruszki, kurkumy, czy sok z czosnku, który jeśli dostanie się do oka, nie chcę nawet myśleć, jakie spowoduje nieprzyjemności, potencjalne również uszkodzenie powierzchni oka. Już nie mówiąc o okładach z ziemniaków, to od razu myślę, że gradówka nie może być leczona z sukcesem, jeśli tego typu metody, i to na stronie, która by wydawała się, że powinna być opiniotwórcza, są pokazywane jako domowe sposoby na gradówkę. Zapomnijmy o tych sposobach natychmiast. Ten szum informacyjny związany no właśnie z wymienianiem się między rodzicami i na takich stronach jak ta, o której wspomniałam, sposobami na leczenie, plus pierwsza wizyta u pediatry i lekarza pierwszego kontaktu, którzy jednak najczęściej powinni od razu skierować do okulisty, nie zawsze to robią. Czasami jest tak, że rodzice nie zgłaszają się jednak ani do okulisty, ani do lekarza pierwszego kontaktu. Często jest tak, że lekarz pierwszego kontaktu włączy antybiotyk, chociaż zupełnie nie ma wskazań do włączenia antybiotyku, bo przecież gradówka to jałowy stan zapalny. To po prostu zamknięcie, zaczopowanie się gruczołu, który jest położony głęboko w powiece w tarczce, ale absolutnie nie jest to stan zapalny wymagający antybiotykoterapii. Więc zwykle to leczenie pierwszego rzutu jest błędne. To opóźnia włączenie leczenia, które dałoby nam sukces, a więc stan zapalny już od jakiegoś czasu trwa, jest leczony nieodpowiednio, chociaż rodzice są zwykle zaangażowani i bardzo chcieliby, żeby było dobrze. Do tego wszystkiego jeszcze dochodzi wiek pacjenta, który utrudnia prowadzenie odpowiedniego leczenia, odpowiedniego w ogóle jakiegokolwiek leczenia. I na koniec dodatkowym czynnikiem ryzyka mogą być alergie nierozpoznane u dziecka, które utrudniają wprowadzenie odpowiedniego postępowania, ponieważ układ immunologiczny u tych dzieci funkcjonuje nieprawidłowo i w zasadzie powoduje, że te gradówki częściej się rozwijają, szybciej nawracają i ich leczenie jest utrudnione. Czynnikiem ryzyka wystąpienia gradówki jest stan zapalny. Najczęściej myślimy tu o zapaleniu brzegów powiek. Ja wiem, że to zdjęcie może wyglądać przerażająco, ale proszę uwierzyć mi, że to jest takie zdjęcie, które myślę, że warto jest tego, żeby tutaj zostało zamieszczone, bo przekazuje nam bardzo ważną informację. To jest zdjęcie z zabiegu operacyjnego, gdzie operatorem jestem ja, a więc szykuję się do usunięcia takiego, zobaczcie, bardzo dużego guzka, który widać od strony wewnętrznej powieki, a więc gradówki, która jest w takim stadium, że niemożliwe jest jej wyleczenie w sposób farmakologiczny, a więc trzeba tą gradówkę usunąć chirurgicznie. Ale co jest istotne na tym zdjęciu? Bardzo duża ilość gęstej wydzieliny, która po uciśnięciu powieki wydostaje się w dużych ilościach i świadczy o tym, że tam w tej powiece cały czas, i to w zasadzie zobaczcie, że na całej długości tej powieki Toczy się stan zapalny, nierozpoznany, nieleczony, w którym wiele gruczołów, a nie tylko ten jeden, ulega zamknięciu, zaczopowaniu i w zasadzie nawet po usunięciu takiego guzka, ogromnego guzka, który tutaj się pojawił, istnieje bardzo duże ryzyko, że za chwilę w innych gruczołach, które w ten sposób cały czas funkcjonują nieprawidłowo, powstaną nowe gradówki. Dodatkowo na powiece drugiego oka tego samego dziecka po odchyleniu tej powieki widać trzy zwłókniałe gradówki z wcześniejszych przebytych stanów zapalnych, o których w zasadzie nikt nic nie wie, ponieważ nie widać ich z zewnątrz i wydaje się, jakby ten stan zapalny został przebyty, a powieka jest bez zmian, co oczywiście jest nieprawdą. Wśród czynników ryzyka wystąpienia gradówki jest przednie zapalenie brzegów powiek, które dla rodziców jest stanem zapalnym nie do zauważenia. Co więcej, ten stan zapalny, jak popatrzycie Państwo na to zdjęcie w postaci takich łusek przy nasadach rzęs, jest również niezauważony często przez okulistów. Stan zapalny może być zauważony niestety dopiero w dużym powiększeniu, a więc zwykle podczas badania w gabinecie okulistycznym w lampie szczelinowej, pod warunkiem, że rzeczywiście tego stanu zapalnego poszukujemy. Co więcej, przy takich łuskach u nasady rzęs mogą występować również bakterie i kolonizujemy niestety różne gatunki, różne rodzaje bakterii. Mogą temu towarzyszyć również obecność nużeńca, drożdży, zatkanych, nieprawidłowo działających gruczołów Meiboma. Tych czynników, które nakładają się na wystąpienie gradówki, a później nawracający charakter, jest niestety bardzo wiele. W tej chwili niezwykle popularnym tematem jest obecność roztoczy, pasożytów Demodex, czyli nużeńca, o którym kiedyś zupełnie się nie mówiło. W chwili obecnej mówi się o tym coraz więcej, dlatego że może to być rzeczywiście czynnik ryzyka przewlekłego zapalenia brzegów powiek, ale również nawracających gradówek u dzieci. Warto o tym pamiętać i warto wykonać badanie na obecność nużeńca, szczególnie wtedy, kiedy gradówka u dziecka nawraca. Leczenie nużeńca możemy rozpocząć już po usunięciu gradówki, a więc po wykonaniu zabiegu chirurgicznego. To leczenie obejmuje ciepły kompres. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że to jest naprawdę ciepły kompres z po prostu gorącej wody, trzymany bardzo długo na powiekach, nawet do 15 minut, po którym możemy zastosować chusteczki, te, które są powszechnie dostępne w aptekach, w superfarmie, w wielu miejscach. To są chusteczki do higieny brzegów powiek z olejkiem eterycznym, stosowane standardowo właśnie przy obecności nużeńca.
I warto by było zastosować taką okulistyczną postać żelu z metronidazolem, niestety niedostępną na chwilę obecną w Polsce, do smarowania przy nasadzie rzęs. Tego typu terapia powinna być stosowana 2 razy dziennie przez okres 4 tygodni. Wśród czynników ryzyka wystąpienia gradówki stwierdzono również niedobór witaminy A w surowicy, szczególnie u dzieci z nawracającymi gradówkami i istniejącym jej wcześniej niedoborem, a także u dzieci, które mają atopowe zapalenie skóry. I to atopowe zapalenie skóry ciągle jeszcze jest mało rozpoznawalne. Z mojego doświadczenia zwykle jest tak, że dopiero kiedy zapytam rodziców, przeprowadzę ten bardziej szczegółowy wywiad o to, czy coś się pojawia na skórze, otrzymuję informację, że tak, od czasu do czasu ta skóra w różnych miejscach staje się szorstka, pojawiają się drobne wypryski, zaczerwienienia, które się pojawiają i znikają. To wszystko może być dodatkowym czynnikiem występowania, a potem nawrotów gradówki. O czym powinniśmy zatem pomyśleć? O dobrze przeprowadzonym wywiadzie w gabinecie okulistycznym. Zachęcam Państwa, jeśli już mamy gradówkę u dziecka i nie udało nam się jej wyleczyć, albo to leczenie jest przewlekłe, nawroty są częste, jesteśmy często zniechęceni, zdesperowani. Pierwszym elementem, który powinniśmy wykluczyć, jest obecność wady wzroku. Jeśli wiemy, że dziecko nie ma wady wzroku, nie musi stosować korekcji okularowej, to to, na co zwracam szczególną uwagę, to jest rozmowa z rodzicem na temat tego, jak były stosowane ciepłe okłady, czy w ogóle były, jeśli już, to z wykorzystaniem czego, zaraz o tym będę mówiła bardziej szczegółowo, czy był masaż powieki, tam gdzie jest zlokalizowana gradówka, codziennie, ile razy dziennie, czy były stosowane leki, jeśli już, to jakie, krople czy maść. Jeśli maść, to czy była ona stosowana do worka spojówkowego, a więc do środka, po zrobieniu takiej kieszonki do środka, do oka, na spojówkę, czy była stosowana tylko i wyłącznie na skórę, dlatego że jednym z bardzo częstych błędów leczenia gradówki jest stosowanie maści na skórę. Czy ktoś z rodziny ma objawy alergii? Czy rodzic uważa, że dziecko jest alergikiem? Czy występuje szorstka skóra na rękach albo pojawiają się zmiany na skórze od czasu do czasu? Teraz przyszedł czas na omówienie leczenia. Leczenie jest proste i jeśli jest stosowane regularnie, to zwykle pozwala na pozbycie się gradówki i uniknięcie kwalifikacji do leczenia chirurgicznego. Pierwszym elementem naszego leczenia jest ciepły i zwracam uwagę na to, że suchy kompres. Dlaczego nie mokry? Dlatego, że kompres z gazika albo z płatków do demakijażu nasączonych zwykłą ciepłą wodą z czasem będzie powodowało uszkodzenie skóry powieki, jej macerację.
A zatem chcemy, aby kompres był ciepły, ale suchy. Powszechnie stosuje się gotowane jajko, można stosować buteleczkę po syropie z gorącą wodą. Znalazłam również na stronie Amerykańskiego Towarzystwa Okulistycznego zalecenia w postaci stosowania czystej skarpety wypełnionej suchym, podgrzałym w mikrofalówce ryżem. Ważne, aby ten kompres był zastosowany 2 razy dziennie. W przypadku małych, mniej chętnych do współpracy dzieci zastosujmy środki rozpraszające. To może być muzyka, to może być bajka w telewizji, to może być kąpiel, coś, co odwróci uwagę od tego kompresu, który musimy wykonać. Następnie lekki masaż nad tą zmianą, tam gdzie tworzy się gradówka. Zobaczcie Państwo, 4 razy dziennie, a więc 2 razy wtedy, kiedy stosujemy ciepły kompres, ale 2 razy dodatkowo, niezależnie od naszych kompresów. Jeśli mamy obecność przedniego zapalenia brzegów powiek, to dodatkowo możemy zastosować higienę brzegów powiek, ale to wtedy wszystko w porozumieniu z okulistą. W przypadku gradówki, która nie jest nadkażona, nie ma wskazań do stosowania antybiotyku, tak jak to już wcześniej wspomniałam. A zatem stosujmy sterydy w maści przez 3 do 4 tygodnie po to, aby organizm dziecka mógł ostatecznie wchłonąć ziarninę w całości. Tak jak na tym zdjęciu pokazane, stosujemy maść do worka spojówkowego, a nie na zewnątrz, na skórę. W przypadkach bardziej skomplikowanych okulista może zadecydować o wprowadzeniu maści z antybiotykiem, ale musi to być po szczegółowym badaniu okulistycznym, wtedy kiedy mamy dodatkowo dysfunkcję gruczołów Meiboma albo stan zapalny obejmujący spojówkę czy rogówkę. Leczenie chirurgiczne zwykle jest naszym ostatnim postępowaniem, wtedy kiedy nie powiodło się leczenie farmakologiczne, ale jest to leczenie, które powoduje, że możemy pozbyć się gradówki ostatecznie. Dziękuję za uwagę.